<laughs> Siedziała w koszyku, nie chciała wyjść. <laughs> Fajna jest. Fajna jest, jest naprawdę fajna, to jest największa moja miłość. Zdecydowanie największa moja. Kocham ją strasznie. Ja kocham ją, tu nie ma miejsca na żeli papą. <laughs> Ona kocha mnie, a ja kocham ją. Tu nie ma miejsca na żeli papą. <laughs> Oż ty kurwa, stara. <laughs> To oczywiście nie było do Marusi, tylko to było do mojej bluzy. Nie chcę się jednak podnosić. Kurwa, spierdalaj. O, spadło. Słyszeliście? No, Marusia to jest tutaj ze mną. Dziecko drogie, siemanko. Tatuś się woła. Idziemy spać. Jest naprawdę dobrze. Jest dobrze, bardzo dobrze. A będzie tylko lepiej. <laughs> Ale ciśnienie mają te pindy. <laughs> Jakie skręty w ogóle. Przecież to jesteście skończeni. <laughs> Bez kitu. Samo to, że oglądacie mnie i mnie nie lubicie, to już jest koniec. Bo to jest oczywiście do hejtów. <laughs> Ja was kocham za to najbardziej. Naprawdę. Szczerze. <laughs> Szacun. Mordeczki. <laughs> Szacun. No także. Szacunek. Szacunek. <laughs> Jaki miks, jaki mixtape, kurwa. <laughs> Coś skrane. Cholera.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Ja pierdolę, dobra, idę spać. Vamos, vamos, adelante. Ja już spać już spierdalante. Palos lolkos senasenos. Zapierdalandos, jutros na basenos. <laughs>
Fuck the police coming straight from the
Dlatego teraz swe piszę teksty. Teksty swe piszę. Teksty swe piszę. W chuju mam rozgłos, stawiam na ciszę. Niestety kilka internetowych piczek wjebały mnie tutaj na ostry świeczniczek.
Dlatego teraz tym kurwom daję pstryczek. Jak już mówiłem wcześniej, nie lubię tych piczek. Dziękuję za uwagę, dobranoc, do jutra, mordeczki. <laughs> Ale to jest, tu jest, to jest, to jest, tu jest siła i potęga jest tutaj, nie tu, <laughs> nie tu. To coś jest ważne, ale całokształt jest bardzo złożony. Jutro wam powiem, o co w tym chodzi. <laughs> Jak ktoś jest inny oczywiście, to wytłumaczę, dlaczego jest inny. <laughs>
Move, bitch.